Cześć widzu mój przesympatyczny. W tym materiale przedstawię Ci najważniejsze zmiany według mnie oraz moją opinię na ich temat. Pamiętaj jednakże, że materiał ten tworzę z myślą o tym, by przedstawić Ci moje oczekiwania wobec gry. Wiele osób już tego typu film nagrało, choć według mnie podejdę do tego z trochę innej strony. Część pierwsza. Bardzo ograniczony tech. Jedną z najważniejszych zmian według mnie jest ograniczona endgame'owa zawartość gry. Uważam, że to właśnie ten punkt będzie największą bolączką innych graczy. Ten zabieg najmniej mi się podoba. Owszem, jest to gra o dinozaurach, tylko należy zaznaczyć, że jest to również fikcyjny świat. Wielkie platformy kosmiczne, arki i ludzkość, która przetrwała zniszczenie ekologiczne swojej planety, ludzkość próbującą przywrócić ekosystem i mam wszędzie biegać na piechotę? Nie zrozumcie mnie źle, w żadnym wypadku nie mówię, że gra nie powinna w dużej mierze opierać się na survivalu w dziczy, biegając półnago z dzidą. Jest to bardzo ważny aspekt rozgrywki. Dzięki temu zabiegowi gracz jest w stanie przypomnieć sobie podstawy gry. Tą przyjemność z odkrywania wszystkiego za pomocą dinozaurów naziemnych czy powietrznych, owszem, jest to ważna część. Niemniej jednak sam dostęp do końcowego etapu gry ma być, no właśnie, końcowym etapem gry. Gdy już wszystko zwiedziłeś, pokonałeś najcięższych przeciwników, chcesz mieć coś z tego, jakiś cel. W innym wypadku po co to wszystko? Po co oswajanie armii Rexów, mutowanie, pokonywanie bossa dla samej satysfakcji, dla flagi i garstki elementu, którego i tak nie będziesz mógł wykorzystać? Nie, mój drogi widzu, ja tak nie uważam. Strój tekowy, maszyny, generator energii, to wszystko według mnie powinno zostać, ponieważ jest to zwieńczenie, powiedziałbym korona w formie futurystycznej bazy. Część druga, odświeżenie grafiki i systemu budowania. Dlaczego obie te rzeczy są w jednym punkcie? Ponieważ sam bardzo mocno chłonę grę od strony wizualnej. Za odświeżeniem grafiki oczywiście stoi nowy silnik gry, tak samo jak za pracą światła, co mam nadzieję nie spowoduje przegrzewania się sprzętu przy próbie gry w 60 klatkach na sekundę. Ale dlaczego budowanie? Otóż pamiętając, co się dzieje w pierwszej części gry, trzeba mieć na uwadze, że jakiekolwiek zmiany w strukturach do tego momentu działały różnie. Twórcy obiecują nam te same wysokości ścian, lepszy system snapowania się struktur. Tylko zacznijmy od tego, że powinno się to pojawić już w pierwszej części gry. Dodatkowo powstaje zapytanie, czy te nowe struktury i światła będą szły w parze z lepszą optymalizacją. Nie, nie mówię tutaj o optymalizacji na zasadzie nic nie zrobimy w tą stronę, ale macie DLSS i się cieszcie. Tylko tak, żeby do tego podejść naprawdę sumiennie. Czy przebywając w pobliżu czyjejś wielkiej bazy, gra nie wyrzuci błędu o braku pamięci i nie będę musiał prosić kogoś akurat dostępnego na serwerze, by mnie odciągnął od tego miejsca, żebym mógł zalogować się do gry. Część trzecia, multiplatformowe mody. Tutaj bardzo dużo zależy znowu od tego, jak do tego podejdą twórcy. Obecnie mamy wspaniałą bazę modyfikacji dostępnych na wyciągnięcie ręki na Steam. Owszem, inne platformy nad tym cierpią, ale z drugiej strony na innych platformach nie było czegoś takiego jak warsztat do modyfikacji i ciężko będzie wyobrazić sobie działanie tego typu warsztatu na chociażby PlayStation. Pomijając oczywiście wątek zasobów samych konsol, nad czym również dobrze byłoby się zastanowić. No i właśnie, tutaj możemy przejść do kolejnego ciernia wokół, mody premium.
Rozumiem, że Wildcard nie chce być sponsorem dla infrastruktury związanej z modyfikacjami, ale jak to zostanie zaimplementowane do gry? Czy gracze stricte PC-towi będą mieli dostęp do tych modyfikacji za darmo? Dokładnie tak jak jest teraz? Czy jednak skoro wszyscy płacą za ten dostęp, my gracze, którzy zapłacili za samą grę, często opłacamy abonament, jak PlayStation, by móc w ogóle połączyć się z serwerem, dodatkowo będziemy musieli dopłacać do kolejnych zawartości. Z drugiej strony poniekąd rozumiem, wszystkim rządzą pieniądze, ale sam producent gry też nie wie, jak jeszcze bardziej zmonetyzować grę. Przypominam tylko, że dziwne zabiegi robią obecnie z kosztem zakupu samej gry. Część czwarta. Zmiany w mechanice. Po pierwsze, brak krajopodów od początku rozgrywki. Jest to mechanika, do której gracze już bardzo mocno się przyzwyczaili. Dzięki temu nie musimy budować ogromnych baz, które pomieszczą wszystkie nasze stworzenia. Wystarczy wstawić 2-3 lodówki na krajopody i można oswajać praktycznie do woli. Na pocieszenie dodam, że pojawią się ponownie w jednym z kolejnych DLC. Obstawiam, że przy dodaniu mapy Extinction, jak bodajże poprzednim razem miało to miejsce. Druga rzecz to levelowanie prędkości ruchu dla stworzeń latających. O ile na serwerach oficjalnych dalej pozostanie to wyłączone, tak na nieoficjalnych będzie można tę opcję znowu włączyć. No ale na serwerach oficjalnych w crunchu 381 twórcy dopisali, że również gracze nie będą mogli podnosić na swoich postaciach tej statystyki, a taka decyzja jest według mnie dużym błędem. Gra stanie się znacznie wolniejsza. Ostatnim podpunktem tego punktu jest samo breedowanie. Jak pewnie większość graczy wie, maksymalne punkty uzyskane przez breedowanie to 255 w jedną statystykę. Studio już zapowiedziało, że ten limit zostanie usunięty, a odgórny limit statystyk będzie zależał tylko i wyłącznie od właściciela danego serwera. Część piąta. Podsumowanie. Na tym poprzestańmy. Owszem, mam jeszcze parę bolączek, aczkolwiek w momencie pisania tego filmu nie mogłem się dokopać do oficjalnych informacji. Tylko napomknę, że może być duża zmiana, jeżeli chodzi o serwery oficjalne. Podobno ma być tak, że już nie będzie można podróżować pomiędzy dowolnymi serwerami, a tylko pomiędzy grupami serwerów, gdzie każda grupa będzie miała dostęp do pojedynczego serwera z każdą z map. No dobrze, a teraz właściwe podsumowanie. Trochę przemyśleń umieściłem w tym filmie, zawarłem w nim większość informacji, które znalazłem na oficjalnych źródłach i postarałem się podzielić przemyśleniami na ten temat. Napisz proszę, co ty o tym sądzisz. Moje zdanie jest takie, że o ile deweloperzy naprawdę się przyłożą do tego, co zawarli w materiałach promocyjnych, stanie się prawdą. Kwestia jest tego, jaką. Czy pójdą śladem innych producentów i też będą nas chcieli przysłowiowo orżnąć na kasę? Czy nowy system oświetlenia, budowania, oswajania i gry samej w sobie będą ze sobą kompatybilne? Mam nadzieję, że wszystko wypali i cóż, może rzeczywiście tak będzie.